Przez kilka lat chodziła do mnie pacjentka i wyglądała coraz lepiej. I w pewnym momencie ona mnie zapytała o usta, a całkiem taka drobna dziewczyna. I ja jej powiedziałam, że teraz moim zdaniem nie jest to priorytet i według mnie jej usta, które są, są w porządku, że musimy pracować nad czymś innym. Tam jej nie było jakiś czas, ona przychodzi do mnie i mówię, coś kurczę nie gra. Mówię, co się stało?
Ona jednak zrobiła to.
Tak, i ja mówię, co się wydarzyło? Chyba usta pani ma zrobione? My robiłyśmy usta. I ja patrzę do kartoteki i mówię, nie no, nie robiłyśmy usta. On mówi, no dobra, i jest im głupio. Pani nie chciała, bo ja tak o to pytałam. I wie pani co, koleżanka mnie namówiła, no bo była tam gdzieś tam i ja tam poszłam. Ja mówię, aha, okej. Później dalej robiłyśmy te zabiegi, ja na to absolutnie nie zwracałam uwagi, aczkolwiek mi to cały czas przeszkadzało do pewnego momentu. I on mówi, no i jak? Ja mówię, doskonale pani wygląda, ale no nie ma tej harmonii, coś jest nie tak. Ja mówię, troszkę według mnie, przepraszam, pani jest tak drobniutka, a pani ma tak ogromne te usta, że to trochę, niech pani zobaczy, jaką proporcję fajną osiągnęłyśmy, że wygląda pani po prostu idealnie, jak lalka.
Że za duże to
I mówię, i te za duże usta, no to jest pani sprawa, ale... I wyobraź sobie, że przyszła do mnie 2 tygodnie temu i mówi, rozpuśćmy je. Ma pani rację, rozpuśćmy je. I rozpuściłyśmy.